Yy, właśnie zresetować. Bo widocznie, że chyba coś z Wi-Fi może się dziać, bo właśnie jak gram też Warzona, to troszeczkę tak coś przycinało. I właśnie teraz sobie ustawiłem na dane komórkowe. Tam mam w Orange.
Pozostaje się pocałować.
Yy, tam troszeczkę mam, mam kilka, kilkanaście gigabajtów, także
Nasz pierwszy pocałunek.
no tam niedługo właśnie ten okres rozliczeniowy jest, bo tam jest chyba na dwudziestego szóstego, czy tam nie, na dwudziestego chyba ósmego każdego miesiąca, także tam spokojnie tam zostało mi czterdzieści parę e, gigabajtów, a tak ogólnie ma pięćdziesiąt.
Zgadza się, kocham.
Także no mało korzystam właśnie z danych komórkowych, no chyba że w pracy, tak.
Kocham cię. Ja ciebie też.
Ale tak jak mówię, no na razie w, w, nie pracuję, tak, bo właśnie teraz czekam na drugą operację cieśni nadgarstka, lewa dłoń.
Myślałam, że robicie to bez miłości. To koniec, wszyscy wiedzą.
Well, actually, Ross.
Ross nie wie. Na razie mu nie mówcie.
O, fajnie, cieszę się, że, że, że jesteś, że nie uciekłaś.
You know, your friend's getting married.
Wśród przyjaciół wszystko zmieni.
You really think it'll be that How could it not be?
Tak myślisz?
A coś mnie gardło boli.
Soon they're gonna be having kids.
Niedługo pojawią się dzieci, zaczną spotykać się tylko z innymi parami z dziećmi, a potem zamieszkają za miastem, żeby mieć blisko do salonu Volvo.
Nie wiem czego. Może to sauny. O, siemano, siemano. Ja właśnie niedługo, niedługo kończę, bo właśnie e, niedługo się zbieram właśnie do kumpla na, na browarka.
Do przodu. Wszystko się ułoży.
Delikatnie wybić się napić.
Będzie tak, jak jest.
Hey, who's this little naked guy?
Co to za nagi bobas?
No oczywiście, że czekam.
To ja.
No kurde.
Jaki ma interes?
Ale yy, nie wiem, czy patrzyłeś, ale kurs jest na Adamka dwa pięćdziesiąt pięć, a na yy, Mameda złoty pięćdziesiąt siedem.
A nie odwrotnie?
Pokaż.
A wy zobacz, bo ja mam w tym społeczności.
Ja z moją paczką Nikita Chodzie.
Tam byś musiał zobaczyć, bo tam udostępniałem.
Wyglądasz identycznie. Ile miała wtedy lat? Trzydziesty dziewiąty, trzydzieści pięć.
A, a, odwrotnie.
No mówiłam.
Wesoła paczka.
No, no to kurczę. No ciekawe.
Patrzcie, Monika nago.
Ale też było złoty coś, że, że tam ogólnie wygrana walkę. Adamek wygra, też tak mi się wydaje. Ale też yy, ciekawa walka właśnie w marcu yy, Joshua Ngannou.
Jakie to wspaniałe.
How great it is?
Ciekawe, kurczę.
Albo skoro już musicie.
Co to pokaże Ngannou.
Oh, it's so sweet.
Jesteście kochani.
No przede wszystkim Joshua.
Mieliśmy przysięgi.
Can we read them?
Możemy przeczytać?
No fakt faktem to chyba nie wiem, czy...
Chandler nie usłyszał mojej, a ja jego.
Nie no, w M M A to wiadomo, żeby poległ. Tak, i to jeszcze w klatce. To tam troszeczkę mniejszy, mniejszy chyba tam ring, tak?
Dobry żart.
Czy tam, czy tam to jest ten sam?
Wyjdziesz za mnie?
Bo to wiadomo, jak, jak tam e, e, skróci dystans e, mamę, to nie będzie mógł się tak za bardzo odbijać, e, tam jakieś uniki robić, tak? A na klatce troszeczkę będzie miał ciężej.
Okay. What do you guys think?
No, no, to właśnie, to właśnie bardziej będzie, e, to będzie najbardziej mnie ciekawiło właśnie z tym Ngannou i Joshua.
Podoba wam się? Jak na to wpadłeś? Ukradłem Monice i podmieniłem imiona.
Wiesz, to już tam nie, nie chodzi o latka, tak, bo tam Ngannou tam trzydzieści osiem chyba, tak. Ale ten
Program?
z, z przecież z Furym super się pokazał. Albo po prostu Fury słabo był przygotowany. W K S W. A to nie wiem, a to nie wiem, który to.
Wszyscy już są, zacznijmy.
No i jeszcze w marcu Kownacki z Mejno.
Są jakieś pytania?
Też. Nie wiem, czy w następnym tygodniu.
I co jeszcze zjesz?
W pół do.
No, samochód jest.
No dobra, to można to odgrzać. No.
Jak odgrzać?
Co?
Wstawić.
No, no staw.
Podsumowując,
Także tam. No i chyba też w marcu chyba też ma walczyć yy, Gamrot.
Na program zapraszają Ibufen Plus na ból i gorączkę u dzieci Ibufen Forte.
Gamrot ma no, chyba też walczyć.
Widziałem Porsche przed domem. Dasz mi klucze? Przejadę się tym łobuzem.
Wait a minute. You let Ross drive
Mówiłaś, że nikt poza tobą nie jeździ.
the only one who's allowed to drive.
Ja ciekawe, jak tam Gamrot zawalczy.
To mój brat. Poza tym jeździ tak wolno, że nie ma szans na
W ogóle parter, parter ma bardzo, bardzo dobry. Stójkę też nie najgorsza ma.
Wrócisz później do żarówki.
To wiadomo, on nie jest tak za bardzo, za bardzo zawodnikiem, żeby nokautować, tak.
Pożyczasz Joeyowi?
Ale, ale parter ma na dobre, bardzo, bardzo dobre.
Ja ani razu nie jeździłam.
Okay, once.
No może raz.
Okay, I drive it all.
Dobra, jeżdżę bez przerwy.
Ciekawe, jaka walka by, jakby się ten, jakby zawalczył Gamrot z Khabibem.
Mówiłam, że możecie jeździć.
Khabib to ma naprawdę też i kozacko, kozacko stójkę i parter.
Rachel uważa, że nie gadasz o niczym poza ślubem.
Ale mi się wydaje, że tam w parterze to
Nie pozwalam ci jeździć, bo jesteś okropnym kierowcą.
Gamrot mógł mieć ciężko.
Widzisz?
To ten, yy, dałaś co do piekarnika.
Jak chcesz, to cię przewiozę wokół bloku.
Tak.
Masz kilka godzin?
No też, też tak mi się wydaje, że Gamrot wygra. Też tak mi się wydaje. Ogólnie naprawdę bilans ma zarąbisty. Tylko właśnie ta przegrana z Kutala, Kutaladze, z Gruzinem. Właśnie nawet i się przyznał Gruzin, że no, sam Gruzin mówił tak, że powinien przegrać walkę, tak. Ale też, też dobra, dobra walka była. Tam patrzę na skróty. Skróty i ogólnie i coś walki.
Orzeźwiająca przejażdżka.
Take the top down, did you?
Zdjąłeś dach? Inaczej nie fruwam.
Come on, Ross, give me the keys.
Daj mi kluczyki.
Not know what she's talking about.
Monika plecie trzy po trzy, a ja świetnie jeżdżę. Jeździsz szybko i nieodpowiedzialnie, jak
To jest w zależności jaki kurs jest na, na Gamrota.
w liceum uwielbiany. Widziałaś to spojrzenie? Pewnie zauważyła, jak jeżdżę.
I think she's checking out your beehive.
Patrzyła na twoją czuprynę. Daj szczotkę. Daj kluczyk. Nie ma mowy. To nie ma szczotki. Nieważne. Chyba widziałem grzebień po drodze w łazience.
A, no właśnie, jeszcze z Dariuszem. Yy... Jaka narodowość, nie wiem, ale te, też dobry. Ale szybko przegrał z tym Brazylijczykiem.
Alimony.
W, pie w pierwszej, chyba w pierwszej rundzie. Drugiej, drugiej chyba minuty.
Nie potwierdził przyjazdu na ślub.
Ja, chyba jakoś tak.
Może dlatego, że nie wysłałem zaproszenia.
Chandler, he's your father. He should
To twój ojciec powinien tam być. Ledwo się znamy.
A, Khabib, Khabib to tam chyba siedemdziesiąt parę kilo, nie?
Się dowie, że go nie zaprosiłem. Nie obracamy się w tych samych.
W kręgach.
Gamrot, Gamrot chyba gdzieś koło siedemdziesięciu
Jest drag queen w Vegas.
czy sześćdziesiąt parę, sześćdziesiąt chyba sześć.
Chcę się zmienić na trening. Jeszcze mi podziękujesz. Nikt by nie patrzył na pannę młodą, widząc ojca pana młodego w sukni bez pleców.
O,
Uh, as long as he's not wearing a
Byle nie przyszedł w białej sukni i w welonie.
no to ciekawe.
I need to.
Muszę iść na zakupy.
A to już dla, dlaczego? Już U S A D A nie, nie, nie bada zawodników. No to co się stało?
Boże! Co ty wyprawiasz?
Bo ja tak za bardzo to tak, wiesz, tego nie, nie, ten, nie ogarniam, nie, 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 nie czytam. O co tu chodzi?
Nie pozwolę ci prowadzić, więc oddaj klucze. Ani się waż zapalać.
No to weź, jaka różnica.
Dam ci dwie dychy, jeśli natychmiast wysiądziesz.
Taka waga. Jakby Gamrot tyle ważył, to ciężko by miał.
Skoro tak się boisz, to wstąp.
Dad, just get in the car.
Z tobą? Akurat. Jak chcesz.
Jak na, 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 swoje, na swoją walkę to naprawdę dobrze wygląda. Ga-, Gamrot.
What are you doing?
Wyrzeźbiony.
Usiądź z przodu. Na siedzeniu śmierci?
Bo Conora nie chce dopuścić. No też to no szkoda.
Cześć, skarbie.
Yeah.
Możemy iść?
Ooh, I left my purse up at Monica's. I'll be right back.
Zostawiłam u Moniki torebkę, zaraz wrócę. Zaczekaj.
Później, co miał taką kontuzję.
Długo trzyma.
Yy... Aha, o to chodzi.
Ty i Phoebe, tak? Długo ze sobą chodzicie?
Później jak yy, miał kontuzję, kontuzję, yy, McGregor, co walczy właśnie z Poirierem,
Powinniśmy się bliżej poznać. Jak masz na imię? Joey.
to też później po tej, po tej kontuzji fa-, fa-, fajną stoczy walkę,
Jedziemy? Pewnie.
a później już tak kurczę zwlekali, zwlekali, jakby w formie, to później już chciał chyba kolejną walkę, e, chciał walkę kolejną stoczyć, ale tak za, za bardzo nie chcieli.
Sprawdzę, czy masz wolne. Jedziemy do Las Vegas.
No wystarczy obejrzeć na Netflixie
Bez głupiego wesela i
o Conorze.
Co za oszczędność.
Później naprawdę był w takiej formie szczytowej, a później to już
Mniejsze wesele. Przyjedziemy do twojego taty.
Time you two talk, I want to get to know my father-in-law.
Chcę poznać teścia.
nie za bardzo.
Już się o to kłóciliśmy i wygrałem.
And honey, now that you're married,
Później, później sprzedał firmę, chyba za tam za sześćset sześćdziesiąt milionów, bo on tam chyba whisky, nie?
A żeniąc się ze mną, przestajesz
Tam e, miał właśnie, a, a teraz, a teraz piwo.
Nie chcę powiedzieć. Stwierdzisz.
Wszystkie dzieci wstydzą się rodziców.
Też pewnie. To kwestia czasu, jak, on, jak to sprzeda i znowu coś, coś wymyśli.
Kiedy byłem w liceum, przychodził na zawody pływackie, przebrany zawsze za inną hollywoodzką gwiazdę.
Wiesz, tam tyle pieniędzy, sześćset sześćdziesiąt milionów, to i to i mu wystarczyło na kolejne odbudowanie firmy, stworzenie.
Byłem w koncercie skoku Jon. A tam jeszcze na trybunach tata przebrany za Carmen Mirandę. W kapeluszu z prawdziwych owoców, który później został kolegom to zdrową przekąską.
Bo on chyba w dwa tysiące dwudziestym drugim albo pierwszym sprzedał tę firmę.
Najważniejsze, że przychodził i kibicował.
A w tamtym roku, nie, nie, ja tak strzelam, że chyba w tamtym roku piwo później sprzedawał.
A kto to? Czy to ważne?
Tam też reklamowała też ten z Australii ten bokserka.
Nie jesteś już dzieckiem. Jeśli nie przyjdzie na twój ślub, będziesz do końca życia żałował.
Tam pas, pas ma mistrzowski. Taka blondynka.
Dobrze, ale zrobię to dla ciebie. Naprawdę nie mogę już wygrywać?
Did you ever really?
A kiedy w ogóle wygrywałeś? Wiesz, że jak się schylasz w spodniach, to patrzę, jaką masz bieliznę? Tak. Kiedy Jake się schylił, zobaczyłem, że nosi damskie majtki.
Bo tam chyba na piętnaście minut tak ustawiałaś.
Mhm.
Wiem.
No tam dłużej nie będę chciał. A całą? Czy, czy tylko połówkę?
No, it's not. We were just goofing around and I
Wygłupialiśmy się i kazałam ją przymierzyć.
Połówkę? Bo tam była połówka jeszcze.
Ja noszę jego bokserki.
Ca- całość, bo ja jak...
To całkiem sexy.
A, spoko, spoko.
Ta mała kieszonka to dobre miejsce na sumę.
Jeszcze trochę i ten. Jeszcze trochę i spadam. Tam szybko co zjeść i do kumpla.
Na tym się nie znam.
Tam jeszcze sześć minut posiedzę i będę się zbierał.
Że damska bielizna jest wygodniejsza. Lubi dotyk jedwabiu. Zaraz powie, że szpilki poprawiają mu figurę. Jake jest stuprocentowym mężczyzną. Nawet bardziej niż ty. W różowych koronkach wygląda jak prawdziwy kowal. Tylko pewny swojej męskości facet chodziłby w damskiej bieliźnie.
O.
Ty byś nie potrafił.
Też jest dobre właśnie w Lidlu.
Jasne.
Co to? Serek taki, nie?
Stertę pornosu.
Ta ser.
Serek w kształcie rolady, taka malutka gdzieś, nie wiem, gdzieś może gdzieś tyle.
A, o, to się...
Bardzo dobry. Jest, bo tam moja właśnie kupywała o smaku ananasowym i powiem ci, że bardzo dobry.
Zapomniałam już, jak robię Odnowić prawko.
Słodki, ale bardzo dobry. Z bułeczką troszeczkę dać tego serka, jest naprawdę pyszne.
Nie masz
Taka rolatka.
Nie bądź taki spięty.
No, taka, taka, taka właśnie to taka roladka, nie, nie za duża, ale naprawdę super, smaczna bardzo.
Przestań błaznować. Ja nie błaznuję, tylko porszuję.
Porshing.
Nie panikuj. Nic ci nie grozi.
Już dwadzieścia procent mi zostało. Będę jeszcze musiał wziąć tego powerbanka.
Wróciłem do siebie. Ty leżysz.
Przygotować się. Yy, K S W, tak? Oczywiście. No tak samo też. Nie mogę się doczekać. Kurczę, no ciekawe, ciekawe. No tam się zdrzemnąć z godzinkę, dwie. Bo wiadomo, tam walka właśnie mi się wydaje gdzieś o dwudziestej chyba trzeciej.
Jestem w tym
E, chyba pewnie będzie.
Zamówiłem piwo.
Wiadomo, żeby później przysnąć, nie, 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 nie przysnąć przy walce.
Twój tata załatwił to lepsze miejsce.
Bo tak to szkoda. Szkoda później walki.
Na razie nie widział. On też pewnie się nie ucieszy.
Później człowiek tyle, tyle, tyle czeka, tyle godzin, a kurde, e, a później kurde w czasie walki zasnąć, no to też szkoda.
Co? Wydzwaniał, pisał listy. Nawet przyjechał do Nowego Jorku.
No, no to dobrze. No to dobrze.
W piosence Cats in the Cradle.
Ja właśnie lubię boks, ale yy, jak coś, jak coś sobie obejrzę, to właśnie dopiero na drugi dzień.
Panowie, powitajcie
Tam jest z jednej strony taki no fan boksu, to i powinien i nawet i o szóstej rano wstawać, tak.
W piątek. Piątek, piąteczek, piątunio. Ty wychodzisz z biura.
Bo tam w Arabii, nie? Będą ogólnie walczyć. Będzie to, ten Joshua z Ngannou.
Biuro przychodzi do ciebie.
Bo to też, kurczę,
Dzień dobry.
kasy przeznaczają Araby, a to walka i te...
Odpręż się. Naprawdę nie możesz skorzystać z łazienki? Za późno. Nabierz dystansu. To mój szef, to moja dziewczyna. Dziewczyno? Patrząc, jak inni mają jeszcze gorzej. Mam plan na weekend? Korpo Weekend. Już dzisiaj od dziewiętnastej.
Bo tam chyba na T V P Sport, nie? Będą reklam ten transmitować yy, Joshua.
Oglądaj Comedy Central codziennie między osiemnastą a dwudziestą trzecią.
A, no to spoko.
Ja nawet to sobie.
To spoko jak tak.
Wakacyjny Travel Planet.
Wczoraj właśnie było ważenie. Yy, było właśnie na, na YouTubie. Właśnie yy, mówię, przełączę, włączę sobie i właśnie trafiłem na Adamka i Chalidowa. No, Adamek na czterdzieści siedem lat nieźle wygląda.
Kursie zaprasza fundator nagrody głównej, właściciel portalu travelplanet kropka p l i sieci salonów travelplanet kropka p l.
Stajesz na głowie, bo po antybiotyku powrót do równowagi trwa nawet dziesięć miesięcy? Nie czekaj, weź Dicoflor.
Dobrze się, dobrze się trzyma.
Suplement diety Dicoflor zawiera dobre bakterie, które natychmiast wzbogacają mikroflorę u dorosłych i dzieci.
Ogólnie.
Dicoflor i brzuch nie staje na głowie.
Przygotuj się i spróbuj nowego, przyjemnie pikantnego Spicy McCrispy z chrupiącym i soczystym kurczakiem. Fajne takie. Za ostre.
Jeszcze ma walczyć też dobra walka Kambosos Junior z Łomaczenko.
To lek z czystym składem, tylko witamina D i olej.
Dobrze ja mówię.
Bardzo wygodny kroplomierz.
A Garcia z Haneyem?
Odpowiednią dawkę.
Bo tak ogólnie Łom-, Łomaczenko powinien wygrać z Haneyem. Tam było sto, sto szesnaście, sto dwanaście.
Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kambosos to tam chyba on bardziej narodowości chyba z Grecji.
Ile kosztuje teraz Big Mac z frytkami?
Bo tam ma i dwie narodowości, Australia i chyba Grecja.
Zatem sprawdźmy. Big Mac i frytki za piętnaście złotych? Ja to już wiem.
No dobra. Ja właśnie już się będę zbierał. Yy, szybko zjeść i będę śmigał właśnie do, do kumpla.
Bliskość natury zapewnia nam równowagę, dlatego warto korzystać z jej darów.
A, Dariusz ze Stanów. Aha. No dzięki i wzajemnie, także się trzymaj. No na razie, hej.